G K S Katowice, Petrochemia Płock. Adam Ledwoń został sfaulowany przez Marcina Gocejnę i arbiter tego spotkania Krzysztof Słupik z Tarnowa nie miał wątpliwości, rzut karny dla gospodarzy. Rzeczywiście był to ewidentny faul. Wykonawcą jedenastki był Sławomir Wojciechowski, który pokonał Artura Sejuda. Można powiedzieć, że pucharowy pojedynek o awans do ćwierćfinału Pucharu Polski ułożył się od pierwszych minut po myśli gospodarzy, którzy narzucili silne tempo, często pomysłowo, szybko, zdecydowanie atakowali i byli stroną przeważającą. Kolejna dynamiczna akcja drużyny gospodarzy zakończona minimalnie niecelnym strzałem Adama Ledwonia. Adam Ledwoń był w popisowej roli podczas tego meczu. To on przed chwilą wykonywał rzut wolny, potem nastąpiła kanonada gospodarzy, zakończona celną główką Tomasza Moskala. Po dwudziestu siedmiu minutach meczu drużyna katowickiego G K S-u prowadziła dwa do zera. Przyjrzyjmy się w zwolnionym tempie tej akcji, która przyniosła drugą bramkę zespołowi trenowanemu przez Piotra Piekarczyka. Najpierw rzut wolny w wykonaniu Ledwonia. Artur Sejud z najwyższym trudem odbija piłkę. Tu Mariusz Muszalik posyła ją do tyłu do nadbiegającego Adama Olczaka. Uderzenie tego piłkarza broni ręką Sejud. Poprawka Wojciechowskiego także obroniona. Piłka wraca do Muszalika. Ten podaje do tyłu do Moskala i jest dwa do zera. Wydawało się, że katowiczanie spokojnie wygrają ten mecz i pewnie awansują do następnej rundy Pucharu Polski. Tymczasem w drugiej części wzrosła przewaga gości, uwieńczona zdobyciem kontaktowego gola. Kapitalnie rzut wolny wykonał pomocnik Ryszard Remień i było dwa do jednego. W końcówce Ledwoń jeszcze raz zagroził bramce Sejuda. Potem kapitalną szansę miał Mirosław Milewski z Petrochemii, ale ostatecznie Katowice wygrały dwa do jednego. Adama Ledwonia obserwował menadżer Herthy Berlin Dieter Hoeneß.
Jest to dla mnie wiadomość w tej chwili zupełnie nowa, od pana się dowiaduję. Nie wiedziałem, że nikt jest, że ktoś jest na dzisiejszym meczu. E, Grałem tak jak zawsze, starałem się walczyć, biegać. I całe szczęście, że udało nam się dowieść ten wynik do końca meczu, gdyż pod koniec było bardzo ciężko.
Trener Bogusław Kaczmarek ma spore pretensje do arbitra Słupika za prowadzenie tego meczu.
Oczywiście, że mam pretensje. No i ja wiem, że, że panują pewne zwyczaje, ale, ale bez przesady do jasnej cholery. Przepraszam, to jest sport i nie można e, gwizdać tylko w jedną stronę. Zgadzam się, że był karny na Ledwoniu, ale jeszcze bardziej ewidentny był do, do przerwy na Witkowskim. No a kilka decyzji pana Słupika, no przecież y, nie można komuś pomagać na siłę, jak ktoś jest słaby, to powinien przegrać. No.